Moi rodzice przekazali rodzinny warsztat mężowi mojej siostry. To zdanie paliło mnie za oczami, gdy stałam samotnie pod migoczącymi światłami, z olejem wciąż na rękach. 10 lat po 80 godzinach tygodniowo wszystko przepadło. Wszyscy oczekiwali, że będę walczyć, krzyczeć, błagać. Nie zrobiłam tego. Umyłam ręce, powiesiłam fartuch i wyszłam w śnieg bez słowa. Myśleli, że w końcu się załamałam. Ale tydzień później, gdy tata zadzwonił spanikowany w sprawie naszego największego klienta, który odchodził, odpowiedziałam spokojnie. Niech powietrze się tym zajmie. Czasem cisza nie jest słabością. To dźwięk kogoś, kto odzyskuje wszystko, co mu się należało. Kiedy miałam 22 lata, mój ojciec, Stanisław Kowalski, podał mi okulary ochronne i powiedział: to twoje dziedzictwo. Naucz się na nie zasłużyć. To było 10 lat temu. Od tego czasu spędziłam większość życia pod białym brzęczeniem fabrycznych lamp, otoczona szumem maszyn starszych niż ja. Prowadziłam pierwszą zmianę, nocną zmianę, czasem obie. Moje odciski palców były wyryte na każdym panelu kontrolnym w tym warsztacie. Budynek pachniał metalem i spalonym olejem. Zimą nasz oddech mglił się w środku. Latem powietrze falowało od gorąca. Mimo to kochałam to miejsce. Myślałam, że chronię coś, co mój dziadek Józef Kowalski zbudował własnymi rękami w 1970 roku. Dziedzictwo precyzji, potu i dumy. Mawiał, że stal pamięta ręce, które ją kształtują. Moja matka Małgorzata była delikatna, ale zawsze ulegała tacie. Czasem przynosiła lunch, zostawiała go na ladzie i mówiła: trzymaj głowę nisko, twój ojciec chce dla ciebie jak najlepiej. Moja starsza siostra Agnieszka była przeciwieństwem. Wolała błyszczące biura i telekonferencje. Wyszła za Marka Nowaka, samozwańczego stratega biznesowego, który nosił wypolerowane buty w miejscu, gdzie podłoga nigdy nie była czysta. Kiedy Marek dołączył do firmy, żeby zmodernizować operację, ojciec przedstawił go jako przyszłość Kowalski Metaloplastyka. Uśmiechnęłam się i uścisnęłam dłoń Marka, wciąż w zatłuszczonych rękawicach. Jego uścisk był miękki. Na początku mi to nie przeszkadzało. Wierzyłam w długofalową grę. Wierzyłam, że moja rodzina widzi te godziny, oparzenia, nocne naprawy, których nikt inny nie chciał robić. Wierzyłam, że lojalność ma wagę, której nie można zignorować. Ale małe rzeczy zaczęły się zmieniać. Marek zaczął robić zdjęcia przy maszynach, publikując podpisy typu „Dumny, że prowadzę nasz utalentowany zespół w nową erę”. Ojciec udostępniał każdy post. Matka komentowała serduszkami. Nikt mnie nie oznaczał.
Potem przyszła nowa furgonetka dla Marka. Firmowa, nieskazitelna, z niestandardowymi detalami. Tata powiedział, że potrzebuje niezawodnego transportu na spotkania z klientami. Ja wciąż jeździłam 20-letnią pick-upem, który kaszlał na drugim biegu. Pewnego wieczoru, gdy wyłączałam frezarki, Marek przeszedł obok w wyprasowanej koszuli, przewijając telefon. Podniósł wzrok, uśmiechnął się blado i powiedział: Nie zostawaj za długo. Wizerunek się liczy. Wyszedł, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Pamiętam, jak wpatrywałam się w czerwony cyfrowy odczyt maszyny CNC, myśląc, że liczby nigdy nie kłamią. Robią to, co im każesz. Ludzie są inni. Gdy spadł pierwszy śnieg tego roku, zaczęłam liczyć to, co nie zostało powiedziane. Ciszę przy kolacji, brakujące podziękowania, ciche przesunięcia władzy, których nikt nie chciał nazwać. I gdzieś pod stałym szumem maszyn zaczęłam słyszeć coś innego, coś pękającego. To było około marca, gdy obecność Marka przestała wydawać się tymczasowa. Jego nazwisko zaczęło pojawiać się w firmowych mailach, nie jako konsultant marketingowy, ale jako dyrektor operacyjny. Zauważyłam to pewnego ranka, przeglądając plany. 3 podpisy na linii zatwierdzenia. Mój, taty i jego. To był pierwszy raz, gdy poczułam, jak grunt usuwa mi się spod nóg. Na spotkaniach tata zwracał się do niego przed wszystkimi innymi. Marek, co o tym sądzisz? Ten sam człowiek, który nie odróżniał posuwu od prędkości skrawania, odchrząknął i powiedział: efektywność. Musimy przejść od rzemiosła do marki. Wszyscy kiwali głowami, jakby to coś znaczyło. Matka zaczęła powtarzać frazy Marka przy kolacji. Twój ojciec mówi, że Marek wnosi wizję. Zapytałam, wizję czego? Zawahała się. Rozwoju, kochanie. Takiego, którego jeszcze nie widzisz. Uśmiechnęłam się sztywno i wróciłam do krojenia jedzenia. Potem były zdjęcia. Marek uwielbiał być fotografowany. Co tydzień publikował nowe ujęcie w warsztacie, stojąc obok tokarki, którą konserwowałam, z podpisem w stylu Innowacja nigdy nie śpi. Ojciec udostępniał to, pisząc: dumny z naszego zespołu kierowniczego. Pewnej nocy przewijałam kanał i zamarłam. Było tam Marek stojący przed moim stanowiskiem pracy, tym, które dziadek zbudował własnymi rękami, z podpisem kontynuując dziedzictwo. Kowalskich. Żołądek mi się ścisnął nie z powodu kłamstwa, ale z powodu tego, jak łatwo wszyscy w nie uwierzyli.
Kilka tygodni później tata zebrał zespół na spotkanie strategiczne. Wytarłam ręce, wciąż ciepłe od frezarki, i dołączyłam. Marek wydrukował slajdy z punktami, które podejrzanie przypominały moje notatki sprzed tygodnia. Zaczął wyjaśniać swój plan restrukturyzacji przepływu produkcji, używając dokładnie tych samych sformułowań, które napisałam. Tata kiwał głową z uznaniem. To jest przywództwo, synu. Spojrzałam w górę, pewna, że się przesłyszałam. Synu? Marek się uśmiechnął. Wszyscy jesteśmy tu rodziną, prawda? To słowo rodzina uderzyło jak piach w ranę. Po spotkaniu zostałam do późna, kalibrując maszynę, żeby usłyszeć coś uczciwego. Henryk Dąbrowski, stary tokarz, który był tu od czasów dziadka, zatrzymał się przy moim stanowisku. Jego broda pachniała lekko tytoniem i metalowym pyłem. Powiedział cicho: Twój dziadek mawiał, że maszyna działa jak ręce, które ją karmią. W dzisiejszych czasach ręce niewiele dotykają. Zapytałam, czy kiedykolwiek żałował, że został. Zaśmiał się, oczy łagodne. Nigdy, bo wiem, co zbudowałem. Ta linia tkwiła we mnie przez cały tydzień. Do lata Marek miał własne biuro. Ja wciąż pracowałam na hali. Kiedy zapytałam o wypłatę po 10 latach reinwestowania mojego udziału, tata powiedział: Wszystko jest związane w aktywach, Katarzyna. Wiesz o tym, nie martw się, to wszystko będzie twoje pewnego dnia. Ta fraza znowu. Pewnego dnia. Tylko że ten dzień nigdy nie nadchodził. Pęknięcia stały się teraz widoczne. Zamówienia opóźnione, faktury źle archiwizowane, klienci dzwoniący bezpośrednio do mnie, żeby naprawić przeoczenia Marka. Sprzątałam bałagan po cichu, podawałam mu końcowe wyniki i patrzyłam, jak znowu przypisuje sobie zasługi. Ostatnia kropla spadła pod koniec listopada. Titan Stal Dynamics wysłał kartkę z podziękowaniem zaadresowaną do pana Nowaka za precyzyjne części, które ja wytoczyłam. Kiedy pokazałam ją ojcu, uśmiechnął się. Cóż, to dobry PR dla firmy. Skinęłam powoli głową. Pewnie dla firmy. To była noc, kiedy przestałam wierzyć, że to nieporozumienie. Noc, gdy wszystko pękło, była zimniejsza niż zwykle. Hala produkcyjna była pusta, szum maszyn zastąpiony słabym echem kapiącego chłodziwa. Byłam sama, kończąc kontrolę jakości późnego zamówienia. Moje ręce były czarne od smaru, gdy sięgnęłam po segregator, który wślizgnął się za szufladę. Wtedy go zobaczyłam. Czerwona teczka z pieczątką poufne.
Nie powinna tam być. Zawahałam się. Przez chwilę myślałam, że to może dokument klienta lub dokumentacja podatkowa. Ale coś we mnie już wiedziało. Wytarłam ręce w szmatkę, otworzyłam ją ostrożnie i zaczęłam czytać. Przekazanie własności, data wejścia w życie 4 miesiące wcześniej. Podpisy. Stanisław Kowalski i Małgorzata Kowalska. Nowy większościowy właściciel. Marek Nowak. Moje nazwisko pojawiło się raz w rubryce Lista pracowników. Przeczytałam to 2 razy, potem trzeci raz, mając nadzieję, że źle zrozumiałam. Atrament patrzył na mnie ostro i ostatecznie. 10 lat pracy, każda godzina, każda blizna wymazana jednym pociągnięciem pióra. Gardło mi się ścisnęło, ale żaden dźwięk nie wydobył się z ust. Opadłam na stołek obok frezarki CNC i wpatrywałam się w swoje dłonie. Dłonie, które budowały, naprawiały i karmiły to miejsce, odkąd ledwo skończyłam studia. Wyglądały teraz obco, zużyte, jednorazowe. Przypomniałam sobie głos dziadka. Stal pamięta ręce, które ją kształtują. Najwyraźniej ludzie nie. Kiedy szok minął, zastąpił go dziwny spokój. Wsunęłam papiery z powrotem do teczki, wyprostowałam stos i zamknęłam szufladę. Potem wstałam, wyłączyłam każdą maszynę po kolei, słuchając, jak hałas zanika, zostawiając tylko ciszę. Zanim wyszłam, napisałam krótki list na firmowym papierze. Ze skutkiem natychmiastowym rezygnuję. Powodzenia w prowadzeniu tego miejsca beze mnie. Położyłam go na biurku ojca, tuż obok jego mosiężnej tabliczki z nazwiskiem. Potem zabrałam jedyne rzeczy, które naprawdę do mnie należały. Mój zeszyt z narzędziami, zdjęcie dziadka Józefa trzymającego mnie za rękę przy pierwszej frezarce i jego stare rękawice spawalnicze. Na zewnątrz parking był pokryty szronem. Moja furgonetka zakaszlała, zanim silnik zapalił. Spojrzałam przez przednią szybę na blask budynku za mną. Czerwony neon Kowalski Metaloplastyka migotał, jakby nie mógł zdecydować, czy wciąż działa. Gdy odjeżdżałam, nie płakałam, nie przeklinałam, tylko szepnęłam. Próbowałam, dziadku. Przez następny tydzień mieszkałam w małym mieszkaniu nad piekarnią Teresy Wiśniewskiej. Nie zadawała pytań, tylko zostawiała kawę i ciepłą bułkę na ladzie każdego ranka. Budziłam się o 5:00 z przyzwyczajenia. Wpatrywałam się w swoje bezczynne ręce i próbowałam oddychać przez ciszę. 8 dnia zadzwonił telefon. Nie rozpoznałam numeru, dopóki nie usłyszałam głosu ojca, napiętego, spanikowanego. Katarzyna, Titan Stal Dynamics zaraz odejdzie. Marek nie potrafi naprawić zamówienia. Proszę, potrzebujemy cię z powrotem. Wzięłam głęboki oddech. Tato, powiedziałam cicho, niech powietrze się tym zajmie.
Tata najpierw się nie odezwał, tylko długa cisza w słuchawce. Dźwięk jego oddechu ciężki, jakby próbował zdecydować, czy błagać, czy rozkazywać. Kiedy w końcu się odezwał, jego głos się załamał. Katarzyna, proszę. Marek nie rozumie specyfikacji. Titan mówi, że części są poza tolerancją, grożą zerwaniem kontraktu. Do 40% naszych przychodów. Na sekundę pamięć mięśniowa próbowała przejąć kontrolę. Mój umysł wyobraził sobie ustawienie frezarki, przesunięcia narzędzi, proporcje chłodziwa. Mogłam to naprawić w ciągu godzin. Wiedziałam, że mogłam. Ale w momencie, gdy prawie sięgnęłam po kurtkę, znowu zobaczyłam tę czerwoną teczkę w głowie. Podpisy. Zdrada. Już tam nie pracuję, powiedziałam cicho. Nie mówisz poważnie. Jego głos się podniósł. Jesteś rodziną. Nie, tato, powiedziałam. Byłam siłą roboczą. Już wybrałeś swoją rodzinę. Wydał ostry wydech, pół bólu, pół gniewu. Nie rób tego, Katarzyna. Nic nie robię, powiedziałam. Przestałam robić rzeczy za darmo. I rozłączyłam się. Telefon brzęczał raz po raz przez następną godzinę. Nie odbierałam. Siedziałam tylko w małej kuchni, wpatrując się w swoje zrogowaciałe dłonie i cichą satysfakcję z nierobienia niczego po raz pierwszy. To był pierwszy raz, kiedy cisza wydawała się potężna. W ciągu następnych dni telefony ustały, ale wiadomości sączyły się od starych współpracowników. Pytania, ostrzeżenia, plotki. Marek opuszcza spotkania. Titan ściągnął zespół inspekcyjny. Twój tata wygląda na chorego. Teresa przesunęła filiżankę kawy po ladzie pewnego ranka i powiedziała: Pozwolisz im utonąć? Podniosłam wzrok z nad gazety. Oni zbudowali łódź. Oni wybrali kapitana. Ale nie odeszłam całkowicie. Zaczęłam śledzić. Titan Stal złożył skargę na wadliwe partie. Dostawcy publikowali zawiadomienia o opóźnionych płatnościach. Marek nagle publikował mniej zdjęć online. Potem pewnego popołudnia dostałam maila od Natalii Pawlak, starej przyjaciółki ze szkoły technicznej, która poszła na prawo. Temat? Musimy porozmawiać. Kiedy spotkałyśmy się w jej biurze w Warszawie, wyglądała dokładnie tak samo. Ostra, opanowana, taka kobieta, która zawsze wchodziła wiedząc trzy następne ruchy. Nalała kawy i powiedziała: Słyszałam o przekazaniu.
Słyszałaś dobrze, odpowiedziałam. Oparła się, skanując wydruki, które przyniosłam. Kopie czerwonej teczki, raporty produkcyjne, maile klientów i stos niezapłaconych zawiadomień podatkowych, które zapisałam przed odejściem. Po chwili powiedziała: Katarzyna, to nie tylko zdrada, to podstawy do unieważnienia. Udokumentowana filozofia twojego dziadka. Kto buduje rękoma i umysłem, posiada kawałek jego duszy. To intencja założyciela. Sądy to szanują. A jeśli możemy pokazać złe zarządzanie Marka i nadużycie funduszy firmowych, mamy sprawę. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam coś poza gniewem. Jasność. Następne tygodnie zamieniły się w długie noce w biurze Natalii. Przeczesywałyśmy zapisy, układałyśmy każdą fakturę i maila, jak dowody na hali produkcyjnej. Znalazłam wiadomości od Titan Stal chwalące moją precyzję, dziękujące mi za ratowanie krytycznych zamówień. Znalazłam arkusze pokazujące wzrost przychodów firmy o 180% pod moim nadzorem technicznym i załamanie po przybyciu Marka. Potem przyszedł dowód, którego najbardziej potrzebowałyśmy. Wyciągi z firmowej karty Marka. Tysiące złotych wydane na kolację z klientami podczas meczów Legii. Opłata za sprzęt biurowy w wysokości 18 tysięcy złotych, która okazała się systemem kina domowego dostarczonym na jego adres. Natalia spojrzała na mnie i uśmiechnęła się cienko. On jest chodzącym audytem. Skontaktowałyśmy się też z Henrykiem Dąbrowskim, starym tokarzem. Spotkał się z nami w barze mlecznym, jego ręce wciąż naznaczone plamami smaru, które nigdy naprawdę nie schodzą. Przyniósł teczkę starych kontraktów z czasów dziadka Józefa, opatrzonych jego odręcznymi notatkami. Słowa zakreślone, podkreślone. Udział zespołu, wspólna własność, zbiorowa wartość. On to na serio myślał, Katarzyna, powiedział Henryk. Józef zawsze mówił, że poniesiesz to miejsce naprzód. Kiedy zaniosłam te papiery do Natalii, powiedziała: to złoto. To już nie chodzi tylko o sprawiedliwość. To chodzi o zamiar prawny. Spojrzała na akta. Jesteś gotowa stawić im czoła? Pomyślałam o drżącym głosie ojca, milczeniu matki, zadowolonym uśmieszku Marka obok maszyn. Potem skinęłam głową. Tak, ale nie jako ich córka. Jako ta, która to naprawdę zbudowała. Sala sądowa w Gdańsku pachniała starym dywanem i zimną kawą. Ściany były blade, oświetlenie bezlitosne. Moi rodzice siedzieli po jednej stronie z Markiem. Jego prawnik szeptał mu szybko do ucha. Ja siedziałam obok Natalii, spokojna, opanowana. Kiedy sędzia wszedł, na sali zapadła cisza. Natalia zaczęła ze spokojną precyzją.
Wysoki sądzie, to nie jest sprawa o dziedziczenie, to sprawa o uczciwość. O kobiecie, która oddała 10 lat swojego życia biznesowi, który jej dziadek zbudował własnymi rękami, tylko po to, by zostać wymazaną dla dobra wizerunku. Wyświetliła odręczną linijkę mojego dziadka na ekranie. Kto buduje rękoma i umysłem, posiada kawałek jego duszy. Potem przyszły dowody, maile klientów z moim nazwiskiem, dane produkcyjne pokazujące wzrost firmy i w końcu lista wydatków biznesowych Marka. Każda liczba uderzała jak młot. Kiedy Natalia wezwała mnie na świadka, moje dłonie były zimne, ale głos mi nie drżał. Opisałam lata pracy, 80-godzinne tygodnie bez pensji, każde oparzenie i blizna dowód zaangażowania. Powiedziałam, że wierzyłam, że zarabiam na przyszłość. Nie zdawałam sobie sprawy, że buduję czyjś wizerunek. Kiedy przyszła kolej Marka, jego prawnik próbował go delikatnie poprowadzić. Panie Nowak, czy mógłby pan wyjaśnić swój wkład w kierownictwo? Marek się uśmiechnął. Zmodernizowałem markę. Przyniosłem widoczność. Natalia wstała. Przesłuchanie krzyżowe, wysoki sądzie. Podeszła bliżej, jej obcasy stukały o kafelki jak metronom. Panie Nowak, proszę wymienić trzech klientów, których pan osobiście pozyskał. Zamrugał. Ja nadzorowałem ogólny zasięg. Proszę wymienić jednego. Zawahał się. Musiałbym sprawdzić w bazie danych. Dobrze. Proszę opisać, jak ustawić frezarkę CNC do obróbki tytanu. Zmarszczył brwi. To nie mój obszar. Natalia zwróciła się do sędziego. On jest właścicielem firmy obróbki metalu. Wysoki sądzie. Galeria zaszumiała. Mój ojciec potarł czoło. Oczy matki opadły na kolana. Natalia kontynuowała. Panie Nowak, jaki był przychód w ostatnim kwartale? Przełknął ślinę. Nie jestem pewien dokładnej liczby. Więc podsumowując, powiedziała spokojnie, nie potrafi pan wymienić swoich klientów, nie rozumie pan swojego produktu i nie zna pan swoich finansów, ale nazywa się pan liderem. Cisza rozciągnęła się po sali. Sędzia spojrzał przez okulary na Marka. Może pan usiąść, panie Nowak? Obserwowałam, jak pewność siebie spływa z jego twarzy jak olej z pękniętej rury. Kiedy końcowe oświadczenia się zakończyły, sędzia odchylił się, czytając akta. Ten sąd uznaje wyraźne dowody, że przekazanie własności naruszyło udokumentowaną intencję założyciela i że powódka, pani Katarzyna Kowalska, była główną siłą operacyjną stojącą za sukcesem firmy. Z drugiej strony, niewłaściwe postępowanie finansowe pana Nowaka dyskwalifikuje go jako odpowiedzialnego następcę. Przerwał.
Przekazanie zostaje niniejszym unieważnione. Firma zostanie zlikwidowana, a pozostałe wpływy podzielone równo między panią Katarzynę Kowalską i panią Agnieszkę Nowak. Młotek uderzył. Ostatecznie. Ramiona ojca opadły. Matka wyglądała o lata starzej. Marek siedział zamrożony, oczy puste. Natalia pochyliła się do mnie i szepnęła: Wygrałaś. Ale się nie uśmiechnęłam. Zwycięstwo nie było triumfem. To było jak czyste powietrze po latach dymu. Na zewnątrz niebo było blade i zimne. Stałam na schodach sądu, obserwując, jak mój oddech unosi się jak para i zanika. Po raz pierwszy w życiu nie byłam przywiązana do szumu maszyny ani ciężaru rodzinnego obowiązku. Byłam po prostu wolna. Sprawiedliwość nie ryknęła, szepnęła. A ten szept był głośniejszy niż cokolwiek, co kiedykolwiek powiedzieli. 2 miesiące później pieniądze z ugody pojawiły się na moim koncie. 262 700 złotych po długach i opłatach prawnych. To nie było bogactwo. To był tlen. Wystarczająco, żeby oddychać, żeby zacząć od nowa. Wynajęłam małą halę przemysłową na południowym krańcu Gdańska. Gołe betonowe podłogi, popękane okna i echo, które brzmiało jak możliwość. Sama szorowałam ściany, przemalowałam drzwi i zainstalowałam dwie używane frezarki CNC, które kupiłam na aukcji. Nazwałam to miejsce Kowalska Stal Rdzeń. Nie chciałam wskrzeszać tego, co utracone. Chciałam odbudować to naprawdę. O świcie, gdy pierwsze wrzeciono ożyło, dźwięk sprawił, że bolała mnie klatka piersiowa. To był ten sam szum, z którym dorastałam, ale tym razem należał do mnie. Pewnego popołudnia zadzwonił telefon. Na wyświetlaczu widniało Titan Stal Dynamics. Znajomy głos powiedział: Słyszeliśmy, że otworzyła pani własny warsztat. Chcielibyśmy, żeby przejęła pani produkcję ponownie. Potrzebujemy kogoś, kto naprawdę zna maszyny. Uśmiechnęłam się spokojnie. Prześlijcie specyfikację. Do lata maszyny pracowały na pełnych zmianach. Faktury nosiły moje nazwisko. Praca była moja, błędy moje, zwycięstwa moje. Pewnego dnia Henryk wpadł, broda bielsza teraz, oczy jasne. Przesunął ręką po starej frezarce, którą odrestaurowałam, pierwszej mojego dziadka. Józef byłby dumny, powiedział cicho. Skinęłam głową. Może, ale ja jestem dumna za nas oboje. Uśmiechnął się. Tak naprawdę działa dziedzictwo. Dziecko. Nie dziedziczysz go. Odbudowujesz je. Kiedy wyszedł, stałam w ciszy. Szum metalu tnącego metal wypełniał powietrze.
Maszyna brzmiała pewnie, żywo i po raz pierwszy od lat. Ja też. Słońce przecięło okna warsztatu tego ranka, zamieniając metalowy pył w powietrzu w złoto. Oparłam się o barierkę, obserwując, jak światło pada na maszynę, którą mój dziadek kiedyś nazywał sercem tego miejsca. Jej rytm był znowu stały. Ludzie zawsze myślą, że zemsta oznacza krzyki, procesy sądowe czy trzaskanie drzwiami. Ale czasem jest cichsza. Czasem to stanie w tym samym miejscu, z którego próbowali cię wymazać i zdanie sobie sprawy, że tylko ty wciąż stoisz. Dotknęłam zimnej stali, puls mojej własnej pracy odbijający się echem przez nią. Czasem, powiedziałam cicho, cisza nie jest słabością. To dźwięk kogoś odzyskującego wszystko, co mu się należało. Jeśli kiedykolwiek zostałeś uciszony i wstałeś z powrotem, ta historia była dla ciebie.